Rozpoczynamy czwarty osiedlowy festyn rodzinny pod hasłem Sport i zabawa. To fajna? Fajna sprawa, świetna sprawa. Serdecznie witam wszystkich, którzy przybyli na dzisiejszy nasz festyn rodzinny. Życzymy Państwu wspaniałej zabawy i mamy nadzieję, że pogoda nas nie opuści. O uroczyste otwarcie imprezy bardzo proszę panią dyrektor Szkoły Podstawowej numer trzydzieści pięć, panią Iwonę Sobczyńską oraz przewodniczącego Rady Osiedla, pana Lucjana Rudnickiego. Bardzo proszę, pani dyrektor, ma pani głos.
Dzień dobry. Serdecznie witamy w murach na boisku Szkoły Podstawowej numer trzydzieści pięć imienia Jana Pawła drugiego na czwartym osiedlowym festynie pod hasłem, tak jak powiedział prowadzący, sport i zabawa to świetna sprawa.